Będę jutro płakał, ale dzisiaj mnie to bawi. Podobno życie to chwila w mojej ty i nic poza tym, czemu mi nie mija. Zastanawiam się w kółko cisza. Lubisz mnie na tyle tylko by odpisać, a ja humor mój oddałem tobie. Teraz wstyd mi, wstyd mi, że ja pierdolę. Nie wiesz nic o mnie, ja o tobie. Robię ruch w bok źle, nazwę to postęp. Trochę progres i się witają. Czapa S B M dumnie, od zioma to czekał na nutkę, nie banger. Smutek mnie zeżar, że chcecie. O, prawie love song, sorry, undrelejse. Trochę szczęścia w życiu i trochę szczęścia z życia. Chcesz mi to odebrać, dawno to zrobiłaś. Pierdolony pilaf body.
Pojebany mood, gdzie ja po prostu siedzę jak zahipnotyzowany.
Ej. Ej. Jakbym siebie już nie lubił, to nim jestem.
I to jest w opór wyjątkowy.
Ej. Dalej jestem pierdolony pilaf body. Chciałem dać ci me serce na dłoni chore. Może drugi da ci obie.
Jest strasznie dziwnie powykręcany ten tune. A z drugiej strony ten numer ma coś takiego, ja do niego bardzo dużo razy wracałem, gdzie ja po prostu siedzę jak zahipnotyzowany. Nigdy czegoś takiego nie słyszałem. I to jest w opór wyjątkowy.
Urodziłem się po nic, a nie do niczego. Nie wmówisz mi, że jestem gorszy, bo nie siada głos. Mój świat jest dobry i serio. Chciałem cię w nim zamiast szkło. Kurwo, nie jestem jak Kal-El, mimo to liczyłem, że mi powiesz tak, wiem. Nie musisz nim być, tylko bądź dla mnie. A to ty zjebałaś z naszej dwójki najbardziej. Nie masz serca dla ludzi, ani potwora. Demonie, papa, nic po nas. Chyba się nie nada. Chyba jestem nim ona.
Ale ty sprogresowałeś. Ej, nie no, to jest zajebiste.
No.
Nie no, początek zajebisty, naprawdę. Jak dla mnie, spoko. Nie ma wstydu, no nie wiem, można się tym znajomym pochwalić.
Pierdolony pilaf body. Chciałem dać ci me serce na dłoni chore. Może drugi da ci obie.
No troszeczkę nawijkę, troszeczkę dykcję, troszeczkę też znajdziesz może siebie w tej muzie. W przyszłości będziesz robił bardzo fajne rzeczy, tylko nie trać, nie trać tej ambicji do tego. To jest zajebiste, bo widać w tobie, kurwa, to, że masz zajawę do tego, do tej muzy.
Hej, schudłem jakoś twarzy po rapie, a przed było źle. Czaisz? Hej, nocami to bawię się w szafir, z czasem i szanuję się gorzej. Słaby, ale za ładna dziewczyna mi mówiła, że fajna piosenka by się teraz nią wyjebać. Mam złamany kręgosłup i ten czas by zwiewać, ale wiem dziś taka szansa to tylko dywersja. Psujemy sobie plany nawzajem ze światem, ty jesteś w tym dobra. Krzyknij się w tłumie, to ze mną. Byłaś jedynie kolejną.
Będę jutro płakał, ale dzisiaj mnie to bawi. Podobno życie to chwila w mojej ty i nic poza tym, czemu mi nie mija.